Na rynku nie było przynęt generalnie drewnianych, były tylko wahadłówki i jakieś tam obrotówki, ale tego było mało. Pierwszy raz znalazłem jakąś przynętę typu wobbler w wiadomościach wędkarskich. Była to jakaś reklama firmy Rapala, no i wtedy postanowiłem robić swoje przynęty drewniane. No, to była akurat taka potrzeba, że tak powiem, nie było takich przynęt na rynku i no nie było mnie stać po drugie, bo jedyne gdzie były takie woblery, to były peweksy i jakieś pojedyncze sklepy wędkarskie, a że wtedy byłem młodym szczawiem, więc no nie miałem kasy na tego typu przynęty i trzeba było sobie samemu jakoś tam radzić. Proces powstawania przynęt z drewna jest no, dosyć złożonym procesem i trudnym i, że tak powiem, w robocie żmudnym. No, sam sobie rysuję wzory. Wszystkie wzory, które posiadam i które robię swoje przynęty, wszystkie te wzory sobie opracowywuję sam, odrysowywuję sobie to na bloku milimetrowym, sprawdzam, później przekalkowywuję to na zwykły papier i sprawdzam, no, czy ten wzór akurat sprawdza moje jakieś oczekiwania. No wiadomo, że później są jakieś poprawki i później to przelewam, że tak powiem, z papieru odrysowywuję na listewkach drewnianych, po czym wycinam to piłką, szlifuję szlifierką, no i oczywiście, żeby to nadać odpowiednie kształty, papierem ściernym, no, o kilku gradacjach. No i później zaczynamy proces zabawy z dociążaniem przynęt. Później zaczyna się proces związany z malowaniem tych przynęt, więc maluję wszystkie przynęty aerografem ręcznie. Nakładam na to po kilka do kilkunastu kolorów farb, żeby uzyskać jakąś głębię w każdej przynęcie. No a następnie zostaje nam proces malowania żywicą i różnymi lakierami wodoodpornymi, chemicznymi.
Przede wszystkim jakość wykonania, żeby te przynęty były jak najlepiej wykonane, żeby były jak najlepiej pracowały w wodzie. Do Gdańska przyjeżdżam dlatego, że jest to no, impreza, która mi się bardzo spodobała. Od pierwszej edycji imprezy po prostu no, zobaczyłem tam bardzo dużo ludzi, no, że tak powiem, pozytywnie zakręconych wędkarsko. Jest tam sporo zabawy, jest muzyka, są jakieś pokazy mody, czego na różnych imprezach takich w kraju nie było. No i wydaje mi się, że to jest taka luka, która zapełnia tego typu imprezy, która i na pewno się sprawdzi i no, nie wyobrażam sobie teraz, że tak powiem, w moim kalendarzu, żebym na tej imprezie w Gdańsku nie był.